Witajcie, moi drodzy, dzisiaj to jest kolejny odcinek. Wiem, co się stało. To jest dzisiaj kolejny odcinek, sobie zagramy dzisiaj w CS-a. Wiem, obiecywałem, że codziennie będą z Battlefielda, póki no, się nie skończą misje. O kurde, co za dupek rzuca. No póki się nie skończą misje w grze, ale no dzisiaj akurat mi się zainstalował CS od nowa. Dobra. O kurde, tam drugi jest. Tam drugi cep jest. O kurde, tam drugi. To są dwa cepy. Były dwa cepy. Dobra, a kogoś zabili. Co to, o kurde.
Cheater, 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 cheater!
F2, please, guys.
F1! Cheater, cheater, cheater! F1! 1!
No, here is not us.
Cheater, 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 F1, F cheater!
No, F2, F2, please, F2.
Morda!
Cheater, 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 cheater! 2009 pokaż mi te kąty! Zrób swoją dziurkę!
Please, if you can, please, please.
F2, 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 I'm good player, I'm the good player, I'm the best in team.
Zauważyłem, że giniesz dlatego pierwszy.
Rewelacja, whatever! Zauważyłem, że kurwa na te rundy dwie rundy temu i bekę, ja pierdolę. Dobra, to teraz mam, nie wiem, zacząć grać normalnie, czy może walić sobie chuja do swojego zdjęcia na profilowym, którego nie masz?
Nie.
F1, F1, F1.
Nie, F2, F2, bo kurwa zmienią nam ten.
F2, F2.
Resetną wam się winy.
Ja tego nie robię, dlatego nie lubię Mirka za bardzo.
Nie, spoko, tylko wam się winy resetną.
Co?
Jakby potem będzie 0-0 od razu. Ekipa, kurwa, nowy pasa, to jeszcze może.
Tak chcę zmienić tą mapę.
No bo kurwa, no ekipa,
F1, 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 F1,
Koralka morda ja.
F1.
Teraz będzie cicho. Już żadne cepy nam nie będą hałasować i przeklinać.
I'm setne.
Siema. No kurde, nie stać nas. Widzicie, jakie to biedne czasy nastały, nie stać nas. Dobra, stać nas na dobrą broń, bo mamy Negewa. Wiem, że to nie jest broń Johna Rambo, no ale W ogóle tutaj nie ma broni, która się nazywa M60. Ogólnie jakbyście chcieli sobie trochę powbijać leveli, to sobie posiedźcie na tej mapie tutaj albo tam do góry właśnie, tak jak przed chwilą to robiłem. Jezus, co za głupki. Aż kurde. No co nie, no. Nie dość, że nasz nam rzucił granata.
Całą noc.
Nie dość, że nasz nam rzucił granata, oślepił nas.
Co?
O kurde. Nie dość, że nasz nam rzucił granata, moi drodzy, to jeszcze
No masz.
nas zabił tamten. Nas zabił tamten.
Nie no masz. Ja mam całe niebieskie tło, więc masz prawo nie widzieć.
A trochę słychać tego głupka. Stasimek.
Ja mam takie całe niebieskie, więc nie wiem.
Trochę słychać tego głupka. Jak tamten gościu gada. Sojusz nierozimny Republik Swobodnych. Znaczy, tak właściwie wiecie co? Mam nawet skiny jakieś. Czekajcie, equipnę sobie R7. No, jak widzicie, mam skiny. Mam kościaną maskę i zwiat. A jakby co nie kupnę, tak jak większość graczy to robi. Ja pierdzielę! Nie lubię tego gracza. Dzisiaj tak sądzę, że sobie nagram te kilkanaście rundek w tym CS-ie i to wrzucę. O! Jutro najwyżej ustawię premierę na dziś. Dobra, dzisiaj możemy na bogato. Teraz możemy na bogato. Jak jakiś gnojek wejdzie, to go zabijemy od razu. Najgorsze jest, że oni tam kampią sobie. Też takie najgorsze.
Nie, nie uda mi się. Ej, ale mam wysoki ping. Jezus. O Jezus!
Jest drabina, jest dwóch drabina wchodzi do was. Plecy, plecy, plecy.
Kurde. Myślałem, że na tym odcinku mi się trochę bardziej uda niż zwykle. Bo zwykle to zabijam to z dwie, trzy osoby na jedną rundę. Jak mam dobrą broń. Teraz tak nie było. No dobra, weźmy dalej te 1, 5. Dobra, zagram tak jak popularni youtuberzy z CS-a. Z broniami, do których mam skina. <laughs> Do noża akurat nie mam. Więc, ale z nożem też gram. No kurde. Albo nie, ja to zrobię tak jak kiedyś to zrobiłem inaczej. Okej, zabił go. O ja pierdzielę, widzieliście to? No dobra. Nie wiem, czy widzieliście te lagi. Chociaż pewnie widzieliście. Pewnie ktoś w pokoju obok gra w coś, do czego trzeba internet albo ogląda YouTube'a. Fajnie by było, gdyby ktoś oglądał mój kanał.
Dance, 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 super, puper.
Morda!
Zamałci.
Dobra, teraz zagram. For the Motherland.
Dance, dance,
For the Motherland. Jestem człowiekiem od Michaiła Kałasznikowa. Dobra, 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 moi drodzy, udało nam się wskoczyć. Jak? Co za gnój? No totalny... Nie. Nienawidzę go. Nie wierzę, żeby nam się udało wygrać.
dance, dance.
Niech ten głupek zamknie ryja.
Przegramy sobie dzisiaj. Kurde. Już mam tytuł. Nie, nie mogę walczyć. Nie mogę powiedzieć dzisiaj teraz słowa for the motherland. Ponieważ nie mam wyposażenia z Motherland. From the Motherland. No jak? Jak? To co za świnia? Shit. Tak właściwie mam teraz czas na powiedzenie tego. Zostawiajcie łapki w górę i piszcie komentarze. Oznaczajcie momenty, które wam się najbardziej podobają. I subskrybujcie, jeśli nie subskrybujecie jeszcze mojego kanału. Chyba że moje filmy wam się nie podobają. To nie subskrybujcie. Aha. Nie lubię, ale wiecie co, ja nie lubię takich gości jak ten Xardus, to jest taki Campers jeden. Dobra. Najwięcej procent strzałów w głowę. 500 ile? A, 50 tylko. A, przeładowywałem właśnie. Dobra. Moi drodzy, to by dzisiaj było na tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Nara.